Dzień dobry, ojej, jak kolana bolą. Witam serdecznie wszystkich na ryneczku w Szczuczynie. Trochę jest kilka ładnych gołąbków, bo się przyszliśmy, także dziękujemy i zapraszamy do oglądania.
Ja również zapraszam.
Mam już chodzą. Wczoraj poszedł na miasto, kurwa, wyciągnęli w górę, kurwa, mówię, już.
I tutaj mamy ładne gołębie.
I co ty? Redy nie biłeś. Nie przywiozłeś mnie ty.
Nie wiem, bo ja
Jo? Jo? Ty. Bo ja tym tydzień byłem na komunii, wiesz, w Zambrowie.
O, tutaj ładne mewki para.
A ja był na Cipuszczynie, to nie wyjechał.
I mój poszła.
O, tutaj ładne.
No.
Proszę pana, po ile te ptaszki?
O, drogie pani. Mało tu jest.
Ale nie droższe jak pieniądze, nie?
No nie no.
<laughs>
Jaka cena tych mewek?
300 zł.
300 zł, tak?
A, ale ładne.
A te szeki białe? To nie też w parze?
Obie pary są. To z tamtego roku gołębie młode są.
Tak. A te szeki ile?
250.
250. 250 zł szeki para.
Ale ładne.
Parzysta z tamtego roku i meweczki. Mewki też ładne. Także do nabycia w Szczuczynie. Patrzę, ładne pan gołąbki chowa, nie?
Chcę się wyzbyć tych krótkich, same szariki.
Te. Aha.
Lubię te szariki, kurde.
No. Ja ostatnio u pana wziąłem ten.
To trzeba podkładać.
Tam te szeki wziąłem i ten. I motyle wziąłem co u pana. To te motyle jajka zniosły, nie?
No ale widać ładne, zdrowe.
No, ładne.
Także no.
Z tego, wszystko z tamtego roku, to młode gołębie są.
No ładne.
Bardzo ładne.
I tutaj mamy co? Czerwone sroczki.
Jak się lubi, to się chowa, to nie?
No, tam jeden kurna wydaje na to, na to.
Budapeszt.
Lepiej znajdzie,
Pocztowy.
No trochę zna, nie?
to nie.
No to lubię takie gołębie.
No trochę, no się zna, no ja hoduję, także no się znam trochę, nie?
A.
A te sroczki to nie w parze są te czerwone?
Nie wiem.
Pocztowy.
Przepytać i w parze są te.
Te sroki to w parze masz?
Tak.
I w jakiej oni cenie?
70.
70 zł, tak?
No.
To para.
Dobra. Czyściutkie pod lotkami.
Pokaż, no.
Masz samczyk. Kosmi zgrabne.
No ładna para.
Trzy meleczki 150 do oddania.
150 zł, tak?
Tak.
A pokaż tę samiczkę, zobaczymy jak ona ten. Jak ona główkę i tam.
Malucienki tego.
No. 150 zł para, nie? A pokaż samczyka, zobaczymy jeszcze.
Tak. Taniej oni nie pójdą, nie.
Tak?
Nie, nie, bo to kolega mnie dał na sprzedanie tego. Dobre gołębie chowa, samczyk.
No samczyk ładniejszy jest, no.
No, to wiesz, oni, ja bym 200 zamawiał, żeby tego.
No. A z którego roku oni są?
No nie, ona ma może obrączkę, ona to nie wiem. Kurde.
Dalej, dalej przesuń.
To jest to tutaj. Chyba, jak się nie mylę.
Nie, to C.
42, 21. No.
21 rok.
No to nie jest tego, no to.
No to młode gołębie ładne, także
No. No. Jak chcesz, możesz nabyć.
pomyślajmy jeszcze.
No.
Jak za darmo da, to weźmiemy.
Za darmo to.
No i tutaj mamy.
Ja kiedyś dobrze wam sprzedałem tego nesu, co wziąłeś. No co?
Tak?
I samczyka wystawił chyba 150 będzie, mówili. No.
Tak? Widziałeś go?
Nie, nie, ja nie, tylko mówili, że wiesz, ja tam się nie interesuję.
To tanio wystawiłem, nie?
Nie no, to ci to ja. Ty kupiłeś, dla mnie to możesz wziąć i 1000.
Nie, no tak, aby dali, nie?
Już mnie nie obchodzi.
No.
Ja kury sprzedał ty. Niedługo, temu chyba 2 lata, 3, ty kupiłem, to dałem 130 prawie za 40 sztuk, 130 zł.
No. No.
Ale trzymam 3 miesiące, słabo się niosą, ale czerwone duże kury. Tu nie mieli na rynku, z synem moim spróbuję, 20 wziąłem, po 18, po 20 zł za sztukę. I ludzie nie narzekali. I się nieśli u ludzi i duże kury tego.
Nie. No, no dobrze, no.
Do Białegostoku 20 się wzięło.
No, to ładnie, no.
Nie. Nie.
No widzę tego, to...
Co tam trzeba?
Po ile masz te turkoty?
80 par.
80 zł czarna. I ryś? Ten niebieski?
40.
40, a ten turkocik czerwony?
40 te. Turkoty po 40 wszystko.
40, no. O, patrzę, ładne meweczki masz te.
Samice dwa mają dwie
A motylek ładnie, samczyk grucha, bujny. I te meweczki po ile? U pana?
U pana 80 za
80 zł para, ładne meweczki można nabyć tutaj w Szczuczynie. Żółte boki.
Masz
Chyba trzy samce, nie? Meweczki, czy nie?
Tak, bo dwa żółte i pewnie jedna
Nie, samica jedna jest żółta i no.
Ta samica jest żółta, nie?
samica, bo to jest para.
No. A i ta będzie chyba samica. To tak jeszcze dwie pary. A tutaj mamy o, pocztowe. Ładne.
Same okazy.
No, same okazy i białe ładne pocztowe. A te pocztowe białe to w jakiej cenie?
Parka parzystych 5 dni, a samice po 2 dychy.
A te w innych kolorach w jakiej cenie?
Po 15, 20.
Te białe pocztowe ładne są, nie? No znaczy i te ładne kolory mają, nie?
Te to są parzyste.
No. Ten ładny czerwony. Ładny pocztowy. A tutaj też takie mamy.
Bieraninę.
Gołąbki. Od 5 zł do 30, nie?
Bieraninę. Oceniaj, oceniaj jak.
<laughs> Także można tutaj wybierać.
Trochę jest tutaj tego.
No jest ładne gołąbki, jak ładnie ten
No. Szaryczek.
śwista bieli.
Samczyk. O, i ten i deresze para. A ten deresz to w jakiej cenie jest?
Trzy dychy.
30 zł. Oj, tutaj mamy meweczki. Mewka egipska. To te mewki to w parze?
Siwy samiec, czerwona samica.
I jaka ich cena?
7 dyszek.
70 zł meweczki.
Chińskie nazywają.
No chińskie. I tutaj mamy jasne. A te jasne w jakiej cenie?
Po dwie dychy przeważnie.
Po 20 zł. I tutaj widzę grzywacz, a ten grzywacz to samczyk? I jaka ona cena?
Też dwie dychy.
20 zł. Wszystko po 20 zł. Także rynek dzisiaj nie za duży w Szczuczynek, no ale trochę jest tutaj. Zawsze coś można sobie kupić i dobrać. I tutaj mamy czerwone. Te są w parze kaczuny rostowskie. Loczek. Motylek ciemny. A te kaczuny czerwone to w jakiej cenie? Czerwone kaczuny?
To nie wiem, to nie moje.
A to nie twoje, tak? Tutaj mamy pocztowe. Tutaj są pocztowe.
Meweczka żółta. Szaryki, a te szaryki w jakiej cenie?
8 dych.
80 zł, a pocztowe?
Po dychu.
Po 10 zł. I tutaj mamy brodawczaki.
160.
160 zł para. I tutaj mamy bociany. Jarząbate. To w jakiej oni cenie te bociany?
60.
60 zł. I murzynki młode. 30 zł. Także te bociany ciemne. Jarząbate. A ten brodawczak żółty to samiec?
Samica.
Samica.
Murzyny jeszcze na dachu nie były.
No jeszcze młode, nie?
No młode. No.
No. Wołożanski chyba samczyk.
No mów. 8 dych. Parka i ma i te, tu samica o też jest taka z czerwonym.
Widział tam ten dziadek metę.
Szymelki. No. Dwa śmigle. 70. Dwa śmigle.
Pytałeś się tam?
Co?
O te kaczuszki?
Nie.
Proszę zapytać.
O to jeszcze tak.
No to pocztowe są młode. Tegoroczne. I w jakiej cenie te pocztowe?
Dyszkę.
Młoda tegoroczna. A ten transal zulski w jakiej cenie? Transal? 30 zł, tak? No teraz się przejdziemy do kaczuszek.
Do kaczuszek.
To kury sylyki. Bardzo ładne. To na pewno kogucik. I tamta kurka. I tutaj chyba ta będzie kurka. Ładne sylyki. A tu...
Kurka silka.
No tak, widzę. To para jest, nie?
Para.
Para i tamta kurka, nie? No. Ale tutaj piękny indyk. I ładna indyczka, samica.
Samczykiem.
Z samczykiem. On to za 20 kilo ma, nie lekko.
15.
15? No to mało się pomyliłem. Ale bardzo ładne.
A młodych nie będzie? Kupi będą.
I ładny kolor ma. I on w jakiej cenie jest?
450 para.
450 zł para. Ale piękne upierzenie ma indorek. A tutaj mamy gąski.
Ja mam indora i indyczkę, ale indora muszę rano to go z półki ściągać, bo nie zejdzie, będzie cały dzień siedział.
No bo ciężki się boi, nie?
No i się boi.
Bo by skoczył, by mógł sobie nogę czy co złamać, nie? I temu się boi i musisz go znosić, nie?
I muszę go znosić.
A te gąski to w jakiej cenie?
Ale wejdź, wejdź.
Po 80 zł.
Po 80 zł gąski.
9-tygodniowe.
5-tygodniowe. A kaczuszki?
Po 15.
Kaczuszki po 15 zł.
Mular francuski.
Ale ładnie.
No ładne są także te. Te droższe chyba już, nie?
Ta sama cena.
Ta sama cena, tu większe. A te są w jakiej cenie?
Po 25.
Po 25 zł te kaczki są. Ale ładne, nie? Kaczuszki te, nie?
No i kwacza, a nasze nie kwaczą.
No.
I to co? Te są te indyczki to nie, te są te perlyczki, nie? A te są perlyczki, nie?
Perliczki.
I cena?
Po 25.
Po 25 zł perlyczki.
A tu mamy jeszcze małe gąseczki.
No a tutaj małe gęsiaki są. I te gęsiaki?
Po 28.
Po 28 zł. Bardzo śliczne.
Ale ładne.
O. Weźmie pani Ewo, przytrzyma, zobaczymy jakie śliczne, nie?
Naprawdę ładne.
No. Ładne, tak.